Dobra, pany. Y, Wy mnie słyszycie teraz?
Tak.
Dobra. Okej, no to możemy zaczynać.
Latarkę i pilot? Jaki pilot ty masz, co?
Nie wiem, tu leżał jakiś pilot, kurwa, do TVN-u. Taki z
Ty sam jesteś pilot.
A, dobra.
kolorowymi... A, to to co
To był
MF-a.
wyszukuje poziom dziabongów, także co, co mam wziąć jeszcze?
Okej. Eee, aparat? Może? Nie, to ci chyba stać.
O, termometr sobie wezmę.
Weź sobie. To nie stracimy, dawaj.
To buchniesz. Nie chcesz nic?
A ty gdzie już polazłeś?
No,
No właśnie widzę. Masz termometr? Chodź ze mną.
Nie
Przysięgam, Ja na, w ogóle na minusie.
Karen Jackson.
Mam jakąś do piwnicy?
Masz myśl chyba się w tym ja.
Karen Jackson. Musisz tam wejść.
Tutaj jest niska temperatura.
Karen Jackson.
Czekaj, ja tu ustawię ten, ten termometr dziwny taki.
Biła, nie?
Karen Jackson.
Czekaj, bo spadł. <laughs> Jak to ustawić?
Karen Jackson. A pierdol. Dawaj.
Weź to ustaw młody, kurwa, bo ja nie umiem.
Karen, Karen Jackson. Karen Jackson. Karen Jackson. Słyszysz mnie?
Ona tylko w samotności odpowiada, coś
No to chyba musimy stąd pójść, żeby coś napisała.
A no tak. E, boję się. Karen Jackson. Karen Jackson, czy jesteś tu? Karen Jackson, ile masz lat? Karen Jackson. Karen Jackson.
Nie mógł skoczyć stąd.
Karen Jackson, czy jesteś tu?
Po coś piście.
Jest temat.
Karen Jackson. Nie wchodzić mi tu. Nie wchodźcie, nie wchodź, wypierdolę. Karen Jackson. Karen Jackson. No kurwa, wystraszyłeś mnie. Karen Jackson.
Sorry.
Karen Jackson, ile masz lat? Karen Jackson, czy jesteś tutaj z nami?
Krwawa Mary. Krwawa Mary. Krwawa Mary.
Karen Jackson, czy byś mógł pokazać jakiś znak? Karen Jackson. Karen Jackson.
Niech pokaże, co ma w środku.
Krwawa Mary, dlaczego nie ma ciepłej wody?
Show your bitch.
Coś ci nie odpowiada.
Krwawa Mary, to nie tak, że nie zapłaciłem za rachunek.
Karen Jackson. Ty kurwa.
Sylwek, nic nie słyszymy, nie słyszymy.
Co ty robisz?
Jezus Maria, kto mnie tu napastuje? Proszę stąd wyjść. To trochę prywatności chamy jebane.
Ja pierdolę.
I'm dying. Help me.
A, czyja to ciepła ręka?
O Jezus Maria. Demon! Tu jest demon!
E, du tego.
Tu jest demon taki rudy.
Światło mryga. Rudy. Gomiota.
Patrz jak go miota właśnie.
E, macie aparat?
Miota nim jak szatan.
Bo tu jest kość. Ej, kość, też macie aparat?
Karen Jackson.
Wiem, światłami migała, wiesz jak ja byłem.
Daj mi termometr.
Coś tu pierdzi. Ej, pamiętasz jak ostatnio ten duch zostawił te znaki? Może trzeba stąd wyjść?
No.
Mm, no to jest plan.
Jakby co, jej aktywność wzrosła na czwórkę i może zaatakować, jeśli pójdziecie i, i się jej spytać.
Nie ukrywam, że się zgubiłem.
O kurwa, atakuje.
Jak atakuję, jak atakuję, kurwa, jak ja nie mam schodów nigdzie. Aaaa!
O, ósemka jest chłopaki. O dobra, spadło do zera na chwilę.
Karen Jackson.
Hello there.
No, Sylwek, zaznacz sobie na końcu książki mroźne temperatury.
Tak, tak, mam, mam, mam już mroźne temperatury.
Książkę masz pod J.
Co?
<laughs> Co ty tu robisz? Wypierdalaj.
Nie wiem o czym mówi.
To moja kryjówka.
To jest dzisiaj.
Młody, młody łap.
Dobra, wracamy już.
Powiem wam, że Nawet aktywność zbytnio nie skoczyła.
Ja mam taką niską psychę?
Co?
No.
O chuju. Co, ja jestem czarny?
Dokładnie.
Proszę.
Tak jesteś czarny.
Ale wy jesteście biali, także to jest już rasizm.
Jak, jak to było? Nie, to ty powinieneś być białym, wszyscy czarni i by była jak ta scena z kanapy, w sensie no, ta dziewczyna co siedzi.
Aha, wiem, wiem, wiem o co chodzi. E, Przepraszam, sekunda. Ja jestem czarny, to chwila, moment dla mnie.
Ko-
I can breathe. Dobra.
Smacznej kawusi policjant mnie dusi.
Tak. Takie czarnuch.
E, pany, bo coś tu się miga w tej szopie, to jest dobrze czy to jest źle? O kurwa, to my do tej szopy idziemy, dobra.
Nawiał daleko, bo na stoliku go nie ma, muszę gdzieś nawet ten.
Puszki i butelki mi na łeb spadają, czy to jest zły znak?
Eee, to może być... Kurwa, atakuje.
Co się dzieje?
Nie wiem. Yy.
Żyjecie?
Kurwa.
Tak.
Ja z młodym tu jestem.
Znowu.
To ja mi się udało na... To będzie prawdopodobnie Poltergeist, bo rzucał w Sylwka, albo... E, któryś tutaj... O, albo Phantom. Mi się wydaje, że to może być Phantom, bo strasznie nam psycha siada.
Psycha siada? Mi, mi psycha siada?
Nam wszystkim zresztą.
Stary, ja mam tak mocną psychikę.
No, ja bym dał Phantoma, wiecie? Tak bez dowodów żadnych. Tylko tam chyba MF piątka, jeśli się nie mylę.
Czyli dać fantom bez dowodów, tak?
Tak, znaczy no, no tak mi się wydaje, no bo strasznie nam psycha siadła, co nie?
Facet, co ty mówisz? Psycha siada.
No psycha i we mnie rzucał jakimiś butelkami, cały czas puszkami.
Pio- E- MF była czwórka bardzo często. Piątka chyba momentami była, czyli MF a piątkę możemy zaznaczyć na pewno.
Thomas Smart.
Ależ ty pomocny.
Jak tam?
Sylwko, jesteś w grze.
Hello there.
No, zażal mnie.
Sylwuszku powiedzieć... Sylwuszku jakby wszedłeś w niego dosłownie. Chodź go, chodź go postraszymy.
Ale czym ja mogę w niego rzucać?
Przedmiotami.
No mam coś. Gdzie jest ten młody? On spierdolił stąd.
No to jest. O, idzie do niego, pa.
A tu jest, faktycznie.
Idzie do niego potwór. Pa, idzie, chodź tu, chodź tu, pa.
Gdzie? O, no idzie faktycznie.
Idzie do niego, patrz.
O, poszedł dalej.
Ty no.
No, poszedł na dół.
Lol, ominął go.
To chodź, poszu- porzucamy czymś młodego. <laughs> Obstrany siedzi, czekaj, y, G. <laughs> Niech się zastanawia. Dobra, pany.